Dwa mega ważne powody, dla których warto uwalniać stres z naszego kobiecego ciała. Moje, że tak powiem, powiedzenie na temat, jaką chcę być kobietą i jak chcę i do jakiego momentu zaprowadzić kobiety, to jest taki punkt, gdzie mogę być w swojej kobiecej miękkości, zachowując swój pazur. Co, co jest pod tym pojęciem? Pierwsze, że jak będę miękką kobietą, to jestem wtedy bezpieczna. Czyli jak to rozumiem, że nadal, i używam swojego pazura, czyli nadal potrafię postawić granice. Mogę być miękka, pomocna, emocjonalna, czuła, w refleksji, w takiej właśnie tej kobiecej miękkości, ale nie mam lęku, że za chwilę ktoś przekroczy moje granice, bo tak my kobiety często łapiemy się na tym lęku. Czyli mogę być tu, ale jednocześnie mieć ten pazur, że kiedy chcę wstać, iść, robić, działać na ostro, konkretnie, postawić granice, huknąć na kogoś, krzyknąć. Mogę. Dwa powody. Mogę być w swojej miękkiej kobiecości i mogę zachować swój kobiecy pazur. Dziękuję bardzo. Renata Oczkowska, Alchemia Kobiecej Transformacji. Mam nadzieję, że przekonałam Was, że warto pracować, uwalniać, redukować nasz kochany stresik.